Wykryli 47 przypadków Omikrona. Zamknęli milionowe miasto. Chińczycy wykryli 47 przypadków Omikrona. 9-milionowe miasto zamknięte. Chińskie władze zdecydowały o zamknięciu 9-milionowego miasta Shenyang, po tym jak wykryto tam 47 przypadków wariantu Omikron. Jak podała włoska agencja prasowa ANSA, oświadczenie o lockdownie opublikowane zostało w poniedziałek późnym wieczorem. Chińskie władze stosują twarde reguły w walce z pandemią COVID-19. W ramach zasady zero tolerancji w walce z koronawirusem zamknięte zostało miasto Shenyang w prowincji Liaoning w północno-wschodniej części kraju. To ważny ośrodek przemysłowy, w którym znajduje się wiele fabryk, m.in. BMW. We wtorek w całych Chinach odnotowano 4770 przypadków zakażeń koronawirusem. W zeszłym tygodniu, jak przypomina The Guardian, przywódca CHRL Xi Jinping mówił o potrzebie zminimalizowania wpływu pandemii na gospodarkę, jednocześnie wezwał urzędników do trzymania się zasady zero COVID, zwanej też zero tolerancji. Media przypominają, że dziesiątki urzędników poniosło konsekwencje za to, że wirus miejscami wymyka się spod kontroli. Widmo surowych kar skłania wielu z nich do wprowadzania restrykcyjnych rozwiązań. Niektóre miasta takie jak Szanghaj uniknęły jednak całkowitego lockdownu, zamiast tego stosuje się tam zamknięcia poszczególnych budynków. W jednych miejscowościach mieszkańcy mają zakaz ich opuszczania, a w innych zamykani są w domach.